Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczmy, co tam dobrego przyniesie nam świąteczne losowanie. Jeśli chcecie zacząć grać ze mną w Gemstone Legends, zainstalujcie grę z linka, który znajduje się pod każdym moim filmem. W nagrodę dostaniecie pół miliona monet, dziesięć potek many, dziesięć potek życia, trzysta diamentów. Dostaniecie także czterogwiazdkową epicką Meralię. Nagrody zostaną przyznane automatycznie po przejściu przez was samouczka. Zapraszam do wspólnej gry. Losowanie. Najpierw sobie zobaczymy, co wyskoczyło nam tutaj z Akademii, bo coś mamy do zebrania. Obakan, czyli ścierwo jakich mało. Mieliśmy ich już milion, więc milion setny nam nie jest potrzebny kompletnie. Zobaczymy, co tam w świątecznych losowaniach. Mamy wyróżnionego Krampusa w kostiumie, który przywołuje pomocnika, ściąga na siebie efekt prowokacji i otrzymuje plus pięćdziesiąt do obrony przez cztery tury. I wszyscy sojusznicy plus czterdzieści pięć do ataku. To jest fajna postać. I ten atak się jeszcze zwiększa o dwadzieścia procent za każde otrzymane trafienie, więc można tu nieźle sobie ten atak podkręcić. Jest też pingwin, pan Pengi, czterysta pięćdziesiąt obrażeń celowi i sto trzydzieści obrażeń, sto trzydzieści procent więcej liczbie przeciwników równej liczbie pomocników posiadanych przez sojuszników. Ja niestety nie mam żadnych postaci, które <laughs> przywołują pomocników, chociaż nie, mam tego Motegę, on ewentualnie mógłby być, no ale jakoś mi nie pasuje, tu by się przydała postać przynajmniej u mnie z niebieskimi pomocnikami, ja takiej nie posiadam, ale fajny i przywołuję elfiego pomocnika dla bohatera. Oczywiście Matka Mróz w kostiumie, bo to postać, jak widzicie, w kostiumie pięćdziesiąt pięć szansy na wskrzeszenie, czyli więcej. Poprzednia miała pięćdziesiąt, tu możemy zobaczyć sobie, tak, pięćdziesiąt procent, ta ma pięćdziesiąt pięć, przywołuje elfiego pomocnika. Yy, I wszyscy sojusznicy regenerują sześćset dwanaście punktów życia przez cztery tury. No i Miki, który, znaczy Mikołaj, sto pięćdziesiąt obrażeń wszystkim, elfi pomocnik dla sojusznika. Wszyscy wrogowie plus minus dwadzieścia cztery do ataku i wszyscy wrogowie minus pięćdziesiąt cztery do obrony. A ten co miał? Minus trzydzieści cztery, minus czterdzieści cztery, czyli tutaj niewiele się zmieniło właściwie w nim, <laughs> powiedziałbym. Tyle, że mu założyli czapkę i jakieś dredy na brodę. On się zmienił tylko wizualnie, czyli taki bardziej rock'n'rollowy święty Mikołaj. I jest różnica taka, że dziesięć procent przeskakuje z ataku na, z minusu ataku na minus obrony. Niewielka różnica. No okej, na szybkie wojny postać spoko, gdzie indziej nie wiem, czy do wykorzystania. Mamy sześćdziesiąt toksów, więc nie wiem, czy warto losować jest teraz, co ja tutaj mam. Łucznicy. Czy mi tu coś dobrego wyjdzie? O, na, na, nawet oddziały idą, to czasami trzeba polosować, jak idą oddziały. Będę sobie losował, ależ tych oddziałów mi tutaj daje dwugwiazdkowych, zobaczcie. Ha, czasami tak jest, jak potrzebuję oddziałów, zresztą chyba każdy. Więc sobie patrzymy, co tutaj jest. Jak daje, to niech daje.
Polosujemy sobie troszkę, ale nie wszystko naraz. Będziemy sobie losowali naprzemiennie, jak nie będzie wpadało, to wtedy będziemy sobie próbowali kiedy indziej. Ja sobie teraz zalosuję dziesięć. Gormek pierwszy. Zależy mi też na żółtym bohaterze miesiąca, bo on też jest dosyć fajny. Priska. Tu nic nie powinno... W... Elkanen, czyli Ścierwentos. Niepotrzebny do zmielenia. Nie potrzebuję kompletnie takich postaci. Dawać mi tu Hanitrę. Kamrat, chyba mam go, dostałem go w ostatnich losowaniach na Black Friday. Mały John. No to jeszcze trzy losowanka zrobimy, a reszta będzie później wieczorem, rano, w południe. Zobaczymy kiedy w wannie, na sroczyku. <laughs> Coś się tam wykombinuje. Rudolf. Jakich mało. I ostatnie losowanie na ten czas, na tę chwilę. Tak w filmie będziecie wszystko mieli pod, pod rząd. No nic ciekawego nie wpadło, tak jak podejrzewałem. Chociaż wpadł Elkanen. No jest piątka, niby jest. No ktoś by się cieszył? Pewnie tak. Czy ja się cieszę? Zdecydowanie nie. Co ja bym chciał? Krampusa, Matkę Mróz, Pingwina i Hanitrę. To są postacie, które mi, mnie najbardziej odpowiadają. Hanitra jeszcze tylko pokażę. Mega fajna, trochę jak Kadilen w kostiumie. Wszyscy sojusznicy plus czterdzieści pięć szansy na uniknięcie specjalów. Jeżeli zrobią unik, to zwiększamy zdrowie o dwieście siedemdziesiąt pięć. Jeżeli zdrowie jest maksymalne, to idzie to ponad stan, więc fajnie. Yy, wszyscy sojusznicy odpierają zmniejszenie maksymalnego zdrowia przez trzy tury, czyli jakby nas atakowała na przykład Fura albo Alfrikę, no to nam nie zabierze tego zdrowia w tym momencie. Czyli dobrze ją na przykład przed Alfriką odpalać. Yy, no i plus dziesięć regeneracji zdrowia. Tyle w temacie. Fajna postać, przyda się do żółtego składu.
Spróbujemy sobie kolejne dziesięć tokeników, bo mam przeczucie, może piętnaście, że może coś tu wejdzie. No, mały John, to akurat nie jest dobra wiadomość, ja wolę jakąś piąteczkę. Przede wszystkim żółty miesiąca, no jak na tych sześćdziesiąt tokenów nie wpadnie żadna żółtka miesiąca, to będzie lipa. No fajnie, że wpadł kamrat, ale jego już chyba mam. Zobaczymy, co tam dalej. Belit, to już mnie nie satysfakcjonuje takie losowanie. Kolejny Rigard. Gdzie są te wszystkie matki mróz? Gdzie są te pingwiny? Gdzie są te krampusy? I w końcu, gdzie są żółte hotmy miesiąca? Hmm, Walen. No. Szału nie ma, dupy nie urywa. Dam jeszcze pięć na wszelki wypadek, choć to jest moment, w którym powinienem skończyć, bo jak nie weszło, to już pewnie nie wejdzie. Obym się mylił. Czwórek dużo, ale czwórki mi są niepotrzebne, bo mam ich aż ponad stan. No dobra, przedostatnie losowanie i ostatnie losowanie, przynajmniej na ten czas. Jeszcze zostanie trzydzieści pięć, czyli już prawie połowa tokenów poszła i kompletnie nic nie wpadło. Coś czuję, że święta to nie będą, to nie będą udane święta. <laughs> Zobaczymy później.
No, zrobimy sobie kolejne pięć losowań. Tak delikatnie. Nie tu. Już zostanie tylko trzydzieści. Coraz mniej czasu na to, żebyśmy coś trafili. Połowa losowań. I na razie padaka. No dawaj, niebieskiego pingwinka do niebieskiego składu. Babcię Mróz. O, to by mogła być babcia Mróz, ale jest snycer. Żółtego miesięcznika. Może to nie dzień dzisiejszy dla mnie. Może się uparłem, że wszystko pierwszego dnia losować. Ale jak widzę, ilu moich znajomych losuje mega fajne postacie, to człowiek aż przełyka ślinkę i mówi, nie no kurde, no im się udaje, to czemu nam się ma nie udać? No ale widać, że jak komuś się udaje, to niekoniecznie nam się musi udać, no właśnie. sto pięćdziesiąty Frosty! Dawać, dawać, dawać i człowieku leci teraz coś. Ja coś czuję, że zaraz coś poleci. Uwaga. <clears throat> No właśnie, kto czuje, ten produkuje. <laughs> Nie wyszło, więcej dzisiaj nie losuję.
No to próbujemy szczęścia dalej. Spróbujemy teraz ile? Trzy losowania? Tak sobie daję. Pierwsze losowanie. Rzadka dawa. Mhm. Ona jest tak... Ona jest tak rzadka jak pomidorowa mojej babci. Szarogrzywiec. Też rzadki. Nic z tego nie będzie. Niedobrze. Najgorzej, że nawet Hotma miesiąca nie ma. Polosowali u mnie w teamie już praktycznie wszystkich. A u mnie nic. No trudno. Next time maybe. Ze mnie oczywiście taka gapa, że nie włączyłem ostatnio nagrywania, jak losowałem z dwadzieścia tokenów. I dupa i kamieni kupa. Wydawało mi się, że włączyłem, ale nie włączyłem. Ale wpadła mi liana na te kilka losowań. Kolejna będzie do przemielenia. I wpadło mi, co jeszcze mi wpadło? Wpadła mi liana. I uwaga, uwaga! Hanitra, czyli to, co chcieliśmy, wpadło. Postać miesiąca. Szkoda, że nie wpadł żaden Krampus, pingwin czy cokolwiek innego. Fajnie, że jest Hanitra, ją sobie zrobimy, przyda mi się do żółtego składu. Chyba, chociaż teraz się tak zastanawiam, bo przecież ja w żółtym składzie mam jeszcze zrobioną i wymaksowaną Inari, która też robi y, nawet więcej szans na uniknięcie, bo ta ma pięćdziesiąt sześć szans na, na uniknięcie umiejętności specjalnych i jeszcze dodatkowo po ostatnim turbobuście ona atakuje, czyli zadaje sto osiemdziesiąt procent obrażeń i robi Lisa Sakurę, więc nie wiem, czy ta Inari nie jest, nie jest lepsza. No, zobaczymy, czy będę robił, y, to się okaże. Mam ochotę teraz wylosować kolejne siedem. Nie będę czekał. Kedmon, Azar, Tiburtus, czyli jedno wielkie nic. Bane na szybkości.
No i to by było na tyle, Priska. Więc nic nie wylosowaliśmy z sześćdziesięciu czy sześćdziesięciu pięciu tokenów. Dostaliśmy jednego Elkanena, jedną mm, Lianę, dostaliśmy Hanari, tą żółtą postać miesiąca. I to wszystko? Chyba tak. Więc szału nie ma, dupy nie urywa. No, ale trudno, nie można mieć wszystkiego. Cóż, zobaczymy, czy jeszcze coś polosujemy, a jak nie, to miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Ciao.